Jadalnia. Kuchnia, to jest kuchnia chyba. Tu! Mm, piękny dzień. O, słońce mnie pali! Mm. A no tak. No dobra, teraz trzeba znaleźć Jovitę, żeby... A! Sio! Kto te krzyże odwraca, chce mnie zabić? Zabiję go. Tą wódką. Oje. Czemu jej tu nie ma? A!
Clean up, bring her food, go do everything at the same time.
Jovita! Rób jej bułki.
Now I know why Mary was always so flustered. God rest her soul.
Zrób jej bułki.
Hey, Guapo, I don't really have time for you right now. Agnes is waiting for me.
Mm.
Clean up, bring her food, go do everything at the same time. Now I know why Mary was always so flustered.
Mm.
God rest her soul.
Mm. Na czym to mogę zatruć? No nie! Ale przynajmniej mam to. Dobra, to na razie będę za chwilę. Ja tu obczaję i jak coś znajdę, to będziemy. Okej, jestem z powrotem, a przy okazji ukradłem komuś majtki! Yeah! I teraz je spalę. W ogniu. Poświęcę krew dziewicy. O tak, płońcie! <laughs> Pięknie. A co, a co dalej? Co się stało? Mm, zauważyłem,
She just keeps bossing people around.
że tu jest pułapka na
Jovita said she has to bring her more food every five minutes. She surely is quite the ball of lard, that lady.
szczury. E, muszę iść tu, kiedy wszyscy
Don't touch that, Lucius. That's poison.
wszyscy śpią.
Finally.
Dobra, ale czekajcie, muszę obczaić, gdzie ja jestem wtedy. Jestem tu. No to wejdźmy na do naszego pokoju i spróbujmy spać. Tylko nie wiem, czy nam się uda wtedy wymknąć. Mhm. To nam wszystko pozamykali, tak. Najłatwiej. Pozamykać drzwi, żeby nikt tu nie wszedł. Dobra, no to... Kurczę, czym... Hmm. Aha. To dlatego nie mogłem.
Pogubiłem się w tym domu już kompletnie. Tu wiem, że jest tylko ta baba. A, znam cię.
If you want that bicycle for Christmas,
Teraz znajdźmy nasz pokój.
chores around the house.
Nie. E, okej. Jesteśmy tutaj.
Oh, we'll continue tomorrow.
Głupi nauczyciel.
Sorry, Lucius.
Ah, sorry. I really don't have time.
I'm just a little tired.
Dobra, nie to nie.
Do something fun.
To pójdę dołem. Zrobiłem... Nienawidzę cię. Zrobiłem wielkie magiczne kółko. Dobra, ja, ja jeszcze dojdę tam. A, i przy okazji zobaczcie, ile nowych przedmiotów zdobyłem. Kasetę, e, pierścionki, jakieś klucze, jakiś ręcznik brudny. To mi się podoba. Tego korytarza kompletnie nie kojarzę. No kojarzę, ale kompletnie nie wiem co... Wiecie co? Już chyba wiem, jak do, dojdę do pokoju. Nie. Na drugą stronę. To jest naprawdę, ale już mniej więcej jak troszkę jeszcze pogram, to już będę znał, bo ten dom jest duży. Mi się wydało, że on jest taki ma mały, a naprawdę jest wielki. O, widzicie, to są moje za wazoniki zagłady. Przydadzą się na przykład rozstawiać takie, żeby wiedzieć, gdzie się było. Gdzie się tworzyło mord. Blablabla. <laughs> Dobra, to już było troszkę niestosowne, bo niepotrzebne. Przejdźmy tędy. Pamiętam, że tu są skarpetki. Ciu. A tu mój pokój? Halo? Byłem tu? Kogo to pokój? Może coś tu ukradnę. Nie, to nie!
Hey, I'm working here. This is not for children.
Morda! To jest mój pokój. Tiam, no to teraz tu jest mój pokój. Oh yeah. Yeah, o to chodziło, dobra. Obudziłem się w środku nocy. Jestem gotów ją zabić. Spróbujemy... Goni mnie! O, szmata mnie! O!
Lucius, What are you doing up? Go back to your bed right now.
Głupia szmata mnie znalazła. Nienawidzę jej. Wyżarłbym jej mózg. Hmm. Przez słomkę. Dobra, przytrzymajmy tu spaca. Tym razem z szmatu ci się nie dam złapać. No i my co, myślisz, że mnie złapiesz? Pff. O. Halo! Idzie tu. Czemu ja mówię szeptem? Wezmę broń. Będę się bronił. Ech. Proszę. He. Hmm. O, szmata! Pójdzie sobie, pójdzie. Poszła sobie już? Chcę... O właśnie, mam co innego w ogóle zrobić. Szybko! Szmata mnie goni! O, o. Może on mnie nie zauważy.
Someone there.
No, hej. No to było już nie fair. Muszę jakoś przejść na drugą stronę. Ach. Dobra, wiecie co? Zrobimy to w następnych odcinkach, bo trochę się na nagrywałem, a nie chcę tak strasznie dużo nagrywać, więc ja się z wami żegnam. Do następnych, komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie, bo ta szmata nie może mnie zauważyć. Cześć!